W 2006 roku Stany Zjednoczone podpisały umowę z Europą, że producenci z USA nie będą używać regionalnych i tradycyjnych nazw jedzenia z Europy. Chodzi o wykorzystywanie zastrzeżonych nazw takich produktów jak na przykład szynka parmeńska, którą produkuje się tylko i wyłącznie we włoskiej miejscowości Parm, albo nazwy szampan, ponieważ szampana produkuje się we francuskim rejonie Szampanii. Na bankiecie inaugurującym drugą kadencję Barack Obama wznosił toast szampanem z Kalifornii. Francuzi są oburzeni, ponieważ uważają, że szampan jest tylko i wyłącznie z Francji, a dokładnie z rejonu Szampanii. Reszta to wina musujące o różnych nazwach. Ponieważ jednak prawo nie działa wstecz, a marka Korbel z Kalifornii już wcześniej produkowała szampana, to może używać nazwy szampan dla swoich produktów, które sprzedaje już od 11 dolarów. Czyli za około 36 zł możecie mieć szampana. U nas za taką cenę można co najwyżej kupić wino musujące, na które potocznie mówi się szampan. Szampan francuski, kalifornijski, a może w ten sam sposób produkowana kawa z Hiszpanii. Które bąbelki są najlepsze? I proszę nie pisać, że ruski szampan za 10 zł.